Witam serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem dla zodiakalnych bliźniąt na najbliższy czas. Moje drogie bliźnięta, to będzie czas nieokreślony, na najbliższy czas po prostu. Nie będę tutaj określała energii czasowej, ponieważ no, ciężko jest tą energię jak gdyby złapać w ramy czasowe. Natomiast na najbliższy czas jest rozkład to dla Was. Yy, dobrze, zaczynamy. Przede wszystkim w pierwszym rzędzie mamy gwiazdę, mamy piątkę powietrza i mamy dziesiątkę powietrza. Moje drogie bliźnięta, w tej karcie gwiazdy my ją tutaj rozumiemy jako nadzieję. Bliźnięta chcą, mają nadzieję, bardzo by chciały, żeby coś jak gdyby się zadziało w ich życiu, coś się ziściło, coś się zrealizowało. Każdy bliźniak będzie wiedział, co tutaj, że tak powiem, o co tutaj chodzi, bo każdy ma indywidualną sytuację. Natomiast w karcie gwiazdy jest po prostu wasza nadzieja, wasze oczekiwanie, że, że rezultat się spełni, że to, o czym marzycie, po prostu do was, do was przyjdzie. Przeróżne tutaj indywidualne kwestie, natomiast tu jest karta mówiąca o nadziei. Moi drodzy, z racji, że to nie przychodzi, to jesteście, że tak powiem, lekko mówiąc, niepocieszeni, ponieważ trochę was już to męczy, tak? Być może dochodzenie do, do realizacji, cały ten projekt, w którym po prostu dążycie do tego, żeby to realizować, całe to dążenie może być niezwykle dla Was obciążające. Możecie, że tak powiem, przestać wierzyć w siebie, możecie już mówić, że no niestety ja tego nie osiągnę, to jest niemożliwe, ponieważ mamy tutaj kartę dziesiątkę powietrza, to jest wypompowanie z sił, wypompowanie z energii. Z jednej strony jest to Wasze marzenie, macie nadzieję na coś, ale to dążenie do tego Was po prostu umęcza. Wy już nie macie siły, moje drogie bliźniaki, bądź nie będziecie miały, tak? Ponieważ ja nie mogę tutaj mówić w czasie teraźniejszym, ponieważ te energie mogą, znaczy mówimy, że tak powiem, w najbliższym czasie, więc te energie u niektórych mogą się zadziać, yy, powiedzmy od dnia dzisiejszego, a niektórzy już mogą być w tych energiach, bo tak jak mówię, energii nie da się złapać yy, w ramy czasowe. Dobrze, przechodzimy poniżej. Moi drodzy, i z racji tego, że jesteście tutaj już strasznie obciążeni tym realizowaniem swojego marzenia albo oczekiwaniem na to, zmieniacie, moi drodzy, podejście. Zmieniacie podejście, tutaj jest duża analiza, duża logika, głębokie, głębokie takie zastanowienie się na podstawie swojego doświadczenia życiowego i powiem Wam szczerze, że nagle, drogie bliźnięta, przychodzi Wam, przyjdzie Wam na myśl zupełnie kilka opcji, które możecie w tej kwestii zrobić, ponieważ siódemka wody to jest jak gdyby wielość możliwości, wielość ofert, wielość rozwiązań, więc tak naprawdę, moi drodzy, z racji tego, że tutaj jak gdyby marzycie o czymś, a to nie przychodzi, jesteście zmęczeni, umęczeni, Wy po prostu zmieniacie taktykę, zmieniacie podejście, może zmieniacie postawę, może po prostu już rezygnujecie z tego i jak gdyby w oparciu o swoje doświadczenie życiowe, już po przeanalizowaniu, po logicznym jak gdyby pomyśleniu, idziecie w nowe, tak? Ponieważ siódemka wody generalnie jest wielością opcji. Więc dla innych będzie to na przykład to, że po prostu nagle olśni Was to, że do tego swojego celu, tej gwiazdy, możecie po prostu dojść innymi drogami. Więc tutaj, moje drogie bliźniaki, możecie mieć takie oświecenie w najbliższym czasie. E, mogą Wam się ukazać pewne jak gdyby me-, metody dojścia do swojego celu, tak? Do swojego marzenia, do swojej tutaj tej gwiazdy. Więc moje drogie bliźniaki, tak tutaj widzę ten rozkład, taka energia mi się po-, pokazała. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.